Blisko sześćset tysięcy followersów na Instagramie i instruktorka fitness. Czy ty faktycznie porównujesz się do tych dwóch najbardziej znanych instruktorek fitnessu w Polsce? Czy to w ogóle nie jest właściwa droga, żeby z tobą rozmawiać?
Nie, absolutnie. Oczywiście jest to dla mnie duży komplement, ale myślę, że jest Ewa i Ania, daleko, daleko nic i potem inne trenerki. <laughs>
One są naprawdę aż tak dobre?
Um, nie chcę oceniać tego, kto w czym jest dobry. Po prostu ten rynek obecnie jest bardzo mocno rozwinięty. Jest bardzo dużo fajnych osób, które robią świetną robotę. Um, Ania i Ewa też się specjalizują bardziej w tych treningach takich fitnessowych. Ja idę bardziej w siłownię e, i dietetykę, także tutaj myślę, że troszeczkę się różnimy.
No właśnie, co ty oferujesz twoim obserwującym, obserwatorom?
Um, siebie i swoje życie, naturalność, lifestyle, nie tylko aktywność fizyczną, ale no taką normalność mi się wydaje.
Zastanawiam się, czy to jest dla ciebie teraz też taki trudny moment, bo jednak ten wizerunek publiczny trenerki, tak, e, budowałaś wspólnie z twoim byłym mężem, a teraz jesteś on your own. E, czy to jest jak zaczynanie od nowa, czy po prostu to, co się udało zbudować, wykorzystujesz i idziesz dalej?
To znaczy tak, ja myślę, że te osoby, które ze mną współpracowały wcześniej już, y, pamiętają, że tak naprawdę moja praca y, w zawodzie miała miejsce przez przeszło osiem lat. My się z byłym mężem połączyliśmy na dwa lata. E, no potem wiadomo, no z takich przyczyn życiowych rozeszliśmy się, jeżeli chodzi o naszą e, tutaj markę pod kątem pracy z ludźmi.
Ale w świadomości jakby ludzi przez długi czas istnieliście jako ta power couple fitnessu, prawda?
Natomiast tak, dlatego, że taki był nasz wizerunek, że po prostu pokazywaliśmy się razem, bo to było naturalne, no byliśmy parą. E, obecnie tak naprawdę wracam do korzeni, wracam do tego, od czego zaczynałam i nie jest mi z tym źle. Tak naprawdę myślę, że ani tutaj em, status czy singielki, czy mężatki, czy narzeczonej nie definiuje kobiety. Tak naprawdę ważne jest to, jakie mamy wartości i co robimy w życiu.
A masz jakieś takie swoje cele, do których uparcie teraz dążysz?
Jeszcze raz, przepraszam.
Czy masz takie cele, do których teraz na przykład uparcie dążysz, że jest coś, co chciałabyś zrobić?
Na pewno chciałabym umacniać się w moich postanowieniach, które mam obecnie, czyli w rozwijaniu mojej marki osobistej. W tym miesiącu ruszam z moją nową stroną internetową, na którą wiem, że wiele osób, które mnie obserwują, już czeka. Mam też no, bardzo takie mocne plany związane z promocją adopcji psiaków. Zresztą adoptowałam w lipcu trzeciego pieska z tej samej fundacji. I chciałabym po prostu pokazywać ludziom taką normalność bez presji i bez aranżowania swojego życia. Raczej chcę pokazywać im to, co jest realne i co dzieje się w moim życiu na co dzień, bez planowania tego na zaś.